Budżet obywatelski to wydzielona część budżetu miasta, o której bezpośrednio decydują mieszkańcy. W przypadku Sosnowca jest to pięć milionów złotych, rozdzielonych pomiędzy dzielnice połączone w siedem obszarów konsultacyjnych. Mieszkańcy składają projekty inwestycji, na które mogą głosować wszyscy. Projekty z największym poparciem realizowane są przez miasto.
Budżet obywatelski jest po raz pierwszy w Sosnowcu. Przeznaczyliśmy pięć milionów złotych, a miasto zostało podzielone na siedem stref konsultacyjnych, czyli te pięć milionów złotych zostało podzielonych na siedem stref, czyli średnio wychodzi około siedemset tysięcy na, na obszar konsultacyjny.
Jak dużo wniosków wpłynęło?
Wniosków wpłynęło ponad sto siedemdziesiąt, tylko że nie, nie wszystkie przeszły weryfikację taką formalną, merytoryczną. Także do samego głosowania, bo to mieszkańcy głosowali na projekty, przeszło sto dwadzieścia trzy projekty.
I jak wyglądało samo głosowanie już na projekty?
Samo głosowanie było dosyć proste, ponieważ można było głosować internetowo lub za pomocą kart do głosowania, gdzie w danych punktach konsultacyjnych oddawało się głosy. I mieszkańcy głosowali pomiędzy dwudziestym drugim a dwudziestym siódmym września, czyli mieli cały tydzień na, prawie tydzień na głosowanie i zagłosowało ponad dwadzieścia pięć tysięcy osób. Ze stu dwudziestu trzech projektów do realizacji w wyniku tego głosowania przeszło dwadzieścia trzy projekty.
I czego głównie te projekty dotyczyły?
Najczęściej dotyczyły one obszaru rekreacji i sportu, można powiedzieć. W trzech obszarach wyborczych wygrały boiska przyszkolne. To takie duże, duże projekty, które kosztują pięćset sześćset tysięcy złotych. Oprócz tego wygrały również takie rzeczy jak place zabaw, jakieś takie centra rekreacyjne. Także większość tych projektów dotyczyło raczej, raczej spraw takich rekreacyjnych, z wyjątkiem może dwóch lub trzech projektów, to znaczy tam był chyba wybieg ogrodzony dla psów, ja i mój pies dbamy o sprawność fizyczną, też taki ciekawy projekt, czy też projekt galerii w przestrzeni miejskiej.
Kiedy możemy się spodziewać realizacji tych projektów z budżetu obywatelskiego?
W przyszły rok, styczeń dwa tysiące piętnasty, wtedy pieniądze trafią do poszczególnych wydziałów merytorycznych, które będą zajmować się realizacją projektów. Ponieważ wygrały właśnie te, te, te projekty typu place zabaw, siłownie na świeżym powietrzu, większość tych, tych projektów trafi do Wydziału Gospodarki Komunalnej bo, lub do Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Niektóre trafią do Wydziału Edukacji, jeden trafi do Wydziału Kultury.
Spośród wszystkich projektów najwięcej głosów otrzymała budowa boiska przy Szkole Podstawowej numer osiem przy ulicy Teatralnej. Poza zwycięzcami w danych okręgach w dalszej kolejności zrealizowane zostaną projekty z pozostałych funduszy.